Reklama.
Czy mają Państwo pytania?
Czy w obliczu tak dużej dostępności kursów i szkoleń w internecie rekomenduje Pani studia podyplomowe?
Tak, zdecydowanie. Studia na uczelni, która stawia na rozwój praktycznych umiejętności, to zawsze dobry wybór. Uniwersytet W S B Merito to jedno z takich miejsc. Jego wykładowcy to eksperci z różnych branż, od których warto się uczyć.
Zacznij studia podyplomowe na jednym z ponad sześciuset pięćdziesięciu kierunków na Uniwersytecie W S B Merito. Zapisz się do trzydziestego września i skorzystaj z promocji. Uniwersytet W S B Merito. Wcześniej Wyższa Szkoła Bankowa.
Back to school na e obuwie kropka p l. Rabaty do minus czterdzieści procent na sneakersy, trampki i plecaki od topowych marek Reebok, Adidas, Puma, Vans i wielu innych. Sprawdź na e obuwie kropka p l w aplikacji mobilnej i w sklepach stacjonarnych. Promocja trwa do dziesiątego września. e obuwie kropka p l. Wszystko o butach.
W tym tygodniu w Kiku o wiele więcej Bluey niż się spodziewasz. Sprawdź już teraz nasz szeroki asortyment dziecięcych piżam z motywami z bajki Bluey za jedyne trzydzieści złotych. To i jeszcze więcej czeka na Was w naszych sklepach i na kik kropka p l. Kik. Więcej niż się spodziewasz.
Kiedy Helena otwierała paczkę z Amazon, poczuła motyle w brzuchu. Dwie niezależne strefy gotowania i pojemność siedem i sześć dziesiątych litra. Kubki smakowe Heleny oszalały na myśl o frytkownicy beztłuszczowej Ninja Airfryer w świetnej cenie. Helena przyznaje pięć gwiazdek. Znane marki w świetnych cenach. Rozpocznij poszukiwania już dziś na amazon kropka p l.
I po reklamie.
Na program zaprasza sponsor. Szczecińska Instytucja Kultury Willa Lenza. Artystyczny Salon Miasta.
Super F M zaprasza.
Barbara Gądek, zapraszam na informacje o wydarzeniach kulturalnych w Szczecinie. P G U Tennis Music Garden to sześć wieczorów pełnych muzycznych emocji. Dziś początek. Czego możecie się spodziewać? Gdy ostatnie piłki zostaną rozegrane, zapalają się światła sceny, bo Invest in Szczecin Open na kortach to nie tylko tenis. To także emocje muzyczne, które od lat są integralną częścią tego wyjątkowego tygodnia. Choć na korcie toczą się zacięte pojedynki o punkty A T P i o dwieście tysięcy dolarów w puli nagród, to po zmroku centrum wydarzeń przenosi się na scenę Tennis Music Garden, festiwalu muzycznego, który z roku na rok zyskuje coraz większą renomę i własną wierną publiczność. Dla wielu mieszkańców Szczecina, a także przyjezdnych gości, to właśnie wieczorne koncerty są jednym z najważniejszych punktów programu. Na scenie festiwalu dziś D O B S, zespół balansujący między bluesem a jazzem, z nastrojowymi kompozycjami o duszy i emocjach. A jutro Back to Maanam, czyli projekt muzyczny oddający hołd legendarnej Korze i twórczości zespołu Maanam. Król Tanga to poruszająca opowieść nawiązująca do życia Tadeusza Millera, polskiego powojennego piosenkarza, którego kariera rozpoczęła się w Szczecinie. Spektakl przywraca pamięć o tym zapomnianym artyście, a także utwory, które wykonywał. Spektakl można oglądać w Willi Lenza, w roli tytułowej Kacper Kujawa.
Na program zaprasza sponsor Szczecińska Instytucja Kultury Willa Lenza. Artystyczny Salon Miasta.
Słuchasz radia Super F M.
Na dziewięćdziesiąt siedem i pięć.